Siemandero, elo, elo, z tej strony Danielo. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w czarną dziurę, twoją starą wichurę.
Na easy.
Nieważne. I dzisiaj gramy sobie z Darkiem, przywitaj się, Daro.
Siema.
Ale ty nie możesz mówić siema czy cześć, tylko jakąś swoją taką, tak jak ja mam, siemandero.
Nie, mi się tak nie chce.
Musisz sobie wymyślić.
Mi się nie chce tak.
No dobra, nieważne, widzowie. I dzisiaj grałem w taką gierę. Ja już sobie trochę popykałem. No i cóż.
Jeden dzień, ale na internet chyba.
Nieważne. No, więc reklamki jak będą, to... Ach.
To nie jest reklama.
Widzowie, widzowie, muszę poszukać. Jezu Chryste, tam gdzie wszyscy idą, to... Nie, nie tam trzeba iść, gdzie wszyscy idą. Tu jest park. Pareczek, widzowie. Trzeba jeść! Bo mnie zje, bo mnie zje, bo mnie zje, bo mnie zje.
Na szczęście jesteś mniejszy, więc psy. I przegrałeś. Ej, możemy po jedną rundę?
Dobra, widzowie, gramy. Nieważne. Elo, elo, 3, 2, 0.
Uciekamy, gdzie pieprz rośnie. O.
Uciekamy, okej, przepraszam.
Trawę jemy, dziwne coś. Uciekamy przed królem.
On mnie zje.
Nie zje. Przez
Yo!
to doły uciekamy, potem jeszcze kompaniemy.
O, tu są w ogóle opółkoksy.
No bo oni są OP, super OP. Bum, bum, bum.
No i gramy jeszcze. Widzowie, mam dla was zadanie. Musicie powiedzieć, znaczy napisać w komentarzach. Macie trzy opcje. Kto lepiej nagrywa? Daniel czy Darek? To już macie dwie opcje, a ta trzecia opcja to, no, to jest, nie, to jest taka, że Darek i Daniel nagrywają tak samo.
To skadnijcie.
Więc no, gramy.
Czyli porówno, 50 na 50.
No. Miasto! Pizza.
<laughs> Pizza zjadłem se.
Ale się zepsułem obok fajnych rzeczy.
No, taki potężny.
Ale to jest nic! Ty, mam koronkę!
A ty miałeś koronkę.
Faktycznie.
Byłeś przez chwilę
Jedz to!
Byłeś królem, ale nie jesteś królem.
Wiem, bo tu ciężko być królem, przecież to jest gra.
<gasps> Powiększyłeś się.
Ale muszę być królem, a to jest gra dla prosów, a ja jestem nówkiem.
Ale jak będę tyle jadł, może się zmienię. A co to jest za mapa? Wow, ale jedzonka fajnego.
A widziałeś tam tego robota?
To robot? Koronka! Patrz! Chodź tu. Postarłem. Ale satysfakcja.
Jesteś największy. Dawaj rakietę, Sara!
Jo, ale nie, bo jestem za mały. A to?
Nie, bo to jest połączone razem. Dawaj, dawaj te budynki.
Ty, ale wiesz, jaki ja muszę być wielki, żeby tego zjeść? Wchodź tu. Robociku. O nie, bo będę tracił.
No zatkała ci się dziura.
No już nie mam ty pierwszego.
O, teraz możesz ten budynek jeść.
Ale nie mam pierwszego, mam. Gdzie to? Ej, dwa idą boty, dajcie mi. Przy okazji. Ej, jakaś osoba ma tyle, co ja. Jedzonka. Więc jest ciężka. Budynek zjadł.
Ej, jedz innych! Musisz jeść innych.
Wiem, że mogę, ale nie chcę. O, wszystkich zjadłem. Dobra, widzowie, gramy kolejną rundkę. Tamta była piękna, widzieliście, jakim byłem gigantem i zjadałem te budynki.
No,
I robiły wrażenie.
ale niestety usunął się nagranie.
Co ty gadasz?
Znaczy mamy je, ale no jedno było niefajne.
Nieprawda. Przecież wyszły. Tylko cię okłamałem lekko. Bo powiedziałem, że nie ma ich. Tych nagrań, więc...
Człowieka zjadł i nie umiał go zjeść. Ej, ale jedliśmy te największe budynki prawie... Ej, idziemy na tamtą kampę, którą odkryłeś?
To... Tam, gdzie były te... <gasps> Widzowie, nie pytajcie, kto to przeleciał.
No to Andrzej był.
<laughs> No właśnie.
Idziemy na tamtą kampę, tam do tego parku.
Chwilę. Zaraz tam pójdziemy.
Autko zjemy.
Koronka. <clears throat> No daj. Jedzonko robi wrażenie.
I garaże jemy. O, ty chcesz zjeść czołg? Czołg.
Ta, zjadłem.
Dawaj gara zjedz.
Popatrz, że mogę budynki wpieprzać. Jo.
Ej.
Koronka. Je.
Am.
Jam.
Nie, nie wiem.
Jest, o.
Dwa.
O nie, już mam mało. Już tego nie wygram.
No, jesteś ostatni. Bo się wydurniesz.
Muszę zjeść.
Mamy na plecach cały kurde.
Ale musi robić wrażenia moja gra.
Moje tutaj...
Dawaj tu, dawaj tu.
Ej, Darek dobrze zaradził. Tak, dobrze zaradziłeś, stary. Dobrze zaradziłeś.
No, wiem.
Z pysznego jedzonka. Ej, mam smaka. No. Mam smaka na wypieki maky.
Na hamburgerka.
Na wypieki mamy. Te budynki.
A mówiłem, że dobrze poradził? A co ty mówiłeś, że...
Znaczy no, dobrze mi poradziłeś, nie?
No.
Jo, ale budynek.
<laughs> Wywaliłeś go prawie za awansa. My mamy 17 level. A czyli ty masz 17 level?
No bo ja gram. Nie ma.
Popatrz, ile tu jest rzeczy, ile budynków wzmocnień.
To jest mało. Ja chcę ten najwyższy zjeść.
No to już możesz go dawno jeść.
Mniami. No chwilę, tylko sobie pozbieram. Dobra.
Widzowie, popatrzcie na to.
Ale wleciał.
Plus 12 daje.
A co?
Idziemy na tamtą kampę?
Tu mało tylko zjedli. Wszystkiego, nie?
Chłop nam tylko może pozazdrościć. Zazdrościć.
On ma tyle co my prawie.
Prawie? Różnik o 3 levele od nas.
Stary, ej, ale mało tej mapy coś Ty, ale mało tej mapy coś zjedli.
Dawaj rakietę!
Nie?
No. I to jest nasza kampa. <laughs> My te mury jemy! XD. Ej, dawaj wyłaź poza plansę. Nie, bo jeszcze umrzemy.
Nie da się.
Dlaczego budynki spadają poza plansę?
Ale tu już jest Nie, to się respi. Czy, ej, czyli że można jeść w nie... Ale 19 to jest chyba maksymalny.
Ej, nie atakuj tego gościa i zobaczymy, kto będzie lepszy.
No ale patrz, 19 to jest chyba maksymalny.
No już chyba nas nie może pobić.
Nie, nawet nie możemy dalej ten.
No, bo jest tylko dwóch playerów. Tylko zjadamy plansę, widzowie. Dobra, pora się pozbyć przeciwnika. Przeciwniku, chodź tu.
O nie! Dobra, wygrałem. Dobra, nieważne, widzowie, już gramy.
No to konsolę się przesunie, to konsolę się po prostu przesunie bliżej.
Przepraszam.
To się tam będzie...
No, ale dobra. Mały kabelek.
Nie!
Spokojnie. Już jestem na pierwszym miejscu.
<laughs> Tak szybko, że masakra.
Patrz, i ta zjemy. I ta, patrz.
Idziemy zaraz na tamtą kampę, co ja wskazałam?
Zaraz.
A, idzie król.
O!
I król nie zjadł.
I kto teraz jest królem?
Jeszcze nie ty.
No. Trzeba iść tam, gdzie większość.
Nieprawda. Lepiej nie, bo on ma trzeci level.
Prawie bym był królem.
Dawaj go, dawaj go.
Ale ja nie jestem królem, coś jest nie tak.
No po chłop ma czekaj, który on ma level? Czwarty. O, już.
Ło, dobra, jestem królem.
Już nie jesteś. On jest lepszy.
No nie jest królem.
No, ale jest lepszy. Teraz jest słabszy. Król ma szósty level, a ty masz
Ale gdzie było to miejsce, co ty wskazałeś i tam było super?
Na skosie w dół.
Dobra.
Skos w dół. O, widzisz?
Dzięks, ale już mogę... Ale tu już trochę pozabiera... Mniam.
Niewiele osób o nim wie.
Ale nie, to tylko jak jesteś dużym. To wtedy to się przydaje. Iść. A już nam się opłaca. Nieważne gdzie pójdziesz, już się opłaca.
No nie, jeszcze nie, bo jesteśmy za mali na wszystko.
No gdzie to?
No widzisz, jeszcze są problemy.
No takie problemy to co?
Ej, dawaj tą, to jest chyba najlepszy budynek.
Nie. Nieprawda.
To jest chyba.
O, wygraliśmy.
Przez przypadek takiego malutkiego.
Dobra widzowie, kolejna mapa. Yo!
Będziemy łazić po stole chyba. Nie, po mieście. A szkoda. Lepsze było tamte nowoczesne miasto.
Nie, ja myślałem, że będziemy chodzić po wielkim pokoju.
Ja tak samo, nie? I będą nam schodki na ten najwyższe biurko.
O nie, ja nie mam co jeść, ja nie znam takiej mapy.
Ja tak samo. A tam mieliśmy fajną kampę.
To zjeść!
No nie możesz. A, możemy drzewa jeść XD. Są od nas 4 razy większe, a my je możemy jeść.
No spokojnie.
Logiki w tym nie ma.
No nie, super logika. Przecież można jeść drzewa, no.
No i prawie przewróciłeś lampę. O, możemy... A spróbuj te murki jeść. Ty.
Wiem, jeszcze nie da.
Ej, ale kilka człowiek. Ej, od kiedy to człowiek jest
Co jest? Ej, oni są giga.
Ej, od kiedy człowiek jest większy od drzewa?
Ale on... Nie wiem. Od zawsze. Są pomieszczenia.
Dlaczego ty wyważyłeś drzwi całe?
Nie wiem. Stół do piłkarzyków mogę zjeść.
Zaraz będziesz mógł jeść.
Kto to jest?
O, ludzi możemy jeść.
Komenda. Ale tu ktoś musiał lecieć. Ja mam 3 levele, a oni mają po 5. Dobra, nadrabiamy. O, przepraszam was widzowie za brak baterii.
A tu właśnie przyszedł król.
Tamten ma 6, ja mam 4. Dobra, muszę jeść te szmery.
O, to już wiemy, gdzie powinniśmy ekspić.
Ej, to jest takie, że głodny jestem.
A zaraz będziemy mogli ściany jeść.
Już jemy.
Że ten typ mnie goni. Dobra, już mnie nie goni.
O, teraz się poprawiło 100 razy.
Dobra, ale ich nie dogonię, przecież żebym ich dogonił, potrzebuję masy.
Ale my jemu zabieramy przed nim.
Pasy! Ty pierwszy jestem.
No, mówiłem, bo jak on nas konił, a my mu zabieraliśmy całą masę przed nim.
Ale dużo potrzebuję masy. A zjem go.
Dawaj, bo on jest najlepszy, zaraz po tobie musisz go zjeść.
Ja wiem.
Ale nie, najpierw się pod exp. Wow.
Wszystko się rozwala. Ale tu mniam jest. Nie?
No.
O, fajnie się tu... O dobra, już mam 19 level. Maksymalny. Niech oni się tam zjedzą i ja zaraz ich zjem.
O, chłop, przyjadł. Chłopie, przywitaj się z porażką.
No właśnie.
Już się nie pod expis, bo nie możesz.
Aaaa!
Ale od klicu się, chłopie, musisz wejść. No kurde, klicu.
Dobra. Dobrze widzowie, to by było na tyle. Ja was żegnam, Darek was żegna. Zostawcie łapę i suba, bo jak nie...
Nara.
Nieważne. Pa, pa! Aha, i nie robimy odcinków z montażem.